Cześć, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać kilka produktów, jakie zamówiłam ze sklepu H i M. To są dosłownie kilka produktów, ale ten akurat haul zakupowy chciałam w tym haulu zakupowym pokazać Wam, co nowego wprowadził ten sklep, a mianowicie torby papierowe. Do tej pory jak zamawiałam jakieś rzeczy, to były w, w takich reklamówkach, takie, takie niefajne coś. Myślę, że kto zamawiał z tego sklepu, to, to wie, jak to wyglądało wcześniej, a tutaj zobaczcie, jest napis piękny. Można tą torbę wykorzystać do wysył-, ponownej wysyłki, jeżeli się rzeczy Wam nie podobają. Kartony duże, ogromne dalej przychodzą z tego, co widziałam, ale to jest taka nowość i myślę, że to fajna jest sprawa, ponieważ naklejka, już Wam nie będę pokazywać naklejki, jest i zobaczcie, tu była, tu była taśma, zaklejone było, ale w środku jest jeszcze jedna taśma, że można tą torbę ponownie zamknąć i to jest fajne. Mam tutaj trzy zamówienia, tamtą dużą torbę i dwie małe. Już jak mam pierwszą małą, to Wam pokażę małą torbę. O, fajnie się otwiera. Taśma, taśma jest. Można ją odkleić, zakleić. <clears throat> Ale niestety jeszcze siateczki mamy w środku nadal. Ja tych rzeczy nie wyjmowałam, czekałam na, na film, także Wam troszeczkę poszelepię, wybaczcie. Jedną z rzeczy, którą zamówiłam, jeszcze również jej nie otwierałam i, i myślę, podzielę się z Wami wrażeniami. Jest to taka spódnica dosyć duża, długa, yy, za kolano. Są jakieś informacje, ja nie pamiętam. A, siedemdziesiąt pięć procent yy, yy, ojejku, lnu? Nie, przepraszam, to taki materiał ym, podobny, czytałam na ten temat, to jest podobny materiał do y, jedwabiu, to jest sztuczny, o, sztuczny jedwab. siedemdziesiąt pięć procent, dwadzieścia pięć procent poliamidu, poliamidu, czyli trochę sztucznego materiału, ale to nieważne, nieistotne. Spódnica ma fajną e, Ma fajną podszewkę i dlatego się na nią skusiłam. Chciałam taką zwiewną, teraz na lato akurat. Widzę, że się trochę gniecie, co miało się nie gnieść, bo czytałam o tym materiale, że nie powinien się gnieść. Jest trochę zmiętolona niestety. Wygląda jak wygląda przez to, że jest zgnieciona, ale myślę, że będzie się fajnie nosić. Czuć, że jest taka zwiewna, przewiewna. Jest trochę prześwituje pod światło, ale <clears throat> trudno. Ona normalnie kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć w sklepie. Udało mi się zakupić na przecenie ją za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Miałam do tego trzy funty taniej, trzy funty kupon i zakupiłam ją za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No także fajnie. <clears throat> Mi osobiście podoba się. No tylko szczerze mówiąc myślałam, że nie będzie się aż tak gniotło, jak widać, aczkolwiek zobaczymy, co tu dalej mamy. <clears throat> Kolejne. Kolejna paczka. Zaczniemy od ubrania. Mam tutaj trzy rzeczy. Wiecie co zamówiłam dosyć odważnie? Takie leginsy. One są dla mnie dobre. To jest rozmiar, rozmiar L. Ja noszę L-kę w H and M, zarówno spódnice, jak i spodnie. Nie zawsze oczywiście, bo rozmiar rozmiarowi nie jest równy. Ale zobaczcie, jak, no, jak zobaczyłam te leginsy, to się w nich zakochałam. One są z takiego prążkowanego materiału. Są tak milusie, takie no fajne w dotyku. A i akurat te spodnie przymierzałam, więc y, chciałam zobaczyć, czy są dobre. Spódnicy wcześniej nie mierzyłam. Otworzyłam ją przy Was. E, tak wygląda i wiecie co, ten materiał leciutko prześwituje. Trzeba uważać oczywiście albo pod dłuższą bluzkę, albo e, majteczki w kolorze ciała. Ale nie, no poważnie, zakochałam się. Zobaczcie, jak ten kolor jest cudny, nie? Pokażę Wam z bliska kolory. O, i różowiutki. Także zakochałam się w tych kolorach. Myślę, że fajnie będą wyglądały czy do białego t-shirtu, czy no do pozostałych kolorów, które są na tym. Zamówiłam również taki zestaw bransoletek z myślą o mojej córce, ale może jakąś z jedną sobie podkradnę. Nie wiem, marzyły mi się zawsze takie bransoletki. I tak wyglądają.
Czekajcie, ile to kosztowało, ja już nie pamiętam. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt. Również tutaj użyłam kuponów przy tych zakupach. Łącznie wyniosły mnie zakupy niecałe piętnaście funtów. Spodenki kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć normalnie. Ja użyłam kuponu i miałam o funt sześćdziesiąt siedem taniej. <clears throat> Także to również jest dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt pensów taniej, więc za funt pięćdziesiąt, oj, przepraszam, dwa pięćdziesiąt, dwa czterdzieści dziewięć dokładnie. Myślę, że się opłacało. Mi się najbardziej podoba ta z serduszkiem. No, takie kolorowe na lato. Dobra, przechodząc dalej, zamówiłam również takie opaski. One, zamówiłam je tylko dlatego, że one są sto procent baweł-, bawełniane. Teraz się upewnię. No, w dotyku nie ma szału. Czy jest jakaś metka? Hmm. Dobra, na stronie, no chyba, że ja coś źle zapamiętałam. Tutaj macie skład. Hmm. Czy się wyostrzy? Nie wyostrzy się, ale jest dziewięćdziesiąt cztery procent bawełna, sześć procent elastanu. W sumie w bawełnie to jest normalne, że jest trochę elastanu. W dotyku takie nie jakoś mega rewelacyjne. Ciągnie się, ciągnie. Trzy kolory oczywiście. A i zapomniałam Wam cenę powiedzieć. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Miałam kupon i obniżyło mi cenę o osiemdziesiąt trzy pensy, czyli trzy dwadzieścia siedem, o, trzy dwadzieścia sześć kosztowały. O i tutaj chyba opaska jest na ten taki supełek. O, taki, takie przeplatane. Chyba wszystkie one są takie. W sumie nie zwróciłam uwagi, ja myślałam, że one są... Ale w sumie można nosić i z tej strony. Yy, tutaj nie widać na czarnej akurat. I z tej strony i tak. Mi takiej opaski brakowało. Nie wiem, czy to na moją głowę się zmieści, bo to chyba z działu dziecięcego. Ale pal sześć z tym myślę, że i tak nałożę, i tak nałożę, bo moje baby hair... Zobaczcie, jakie moje włosy są. Czasami jak wiatr wieje gdzieś, to będzie mi to chronić. Fajne. Mi się podoba za pięć funtów. Trzy opaski bawełniane. To się opłacało. <clears throat> Dobra. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam, również przymierzyłam, jest to... Yy... Ojejku, teraz to wyleciało mi z głowy. No góra do stroju kąpielowego też jest zmiętolona, ale to z tym materiałem to nie problem, i tak się rozciąga, i tak się rozciąga. Tandini chyba się nazywa. A, mniejsza. <clears throat> Jak coś, to napiszcie w komentarzu, bo mi wyleciało z głowy. Zobaczcie, jakie cycosze tutaj dali do środka, nie? Wypychacze. Ale fajnie, bo się gąbki chociaż nie zniszczyły. I tak wygląda. Wiecie co? Ja jestem osobą plus size i ja zakupiłam, nie ukrywam, ten strój ze strony um, dla mam, ale przez to, że jest tutaj poszerzane, to fajnie kryje brzuszek. Ale sześć z jakiego to działu, nieważne. No nie pokażę Wam za bardzo. Tutaj się marszczy, fajne ma marszczenia na brzuszku. Ja osobiście lubię takie marszczenia. Miałam taką bluzkę czarną z takimi marszczeniami i nie ukrywam, jak po ciąży. Do tej pory ją mam. To ją nosiłam dosyć długo. Do tego, tak, Tandini, dobrze chyba mówię. Jak coś, to mnie poprawcie. Tamta góra była. Do tego zamówiłam majteczki. Też również, widzicie, tutaj bardziej widać, to jest akurat z działu plus size. I tutaj macie takie pomarszczenia, widzicie? I fajne są. Fajne, wysokie, wysoki stan. Naprawdę. Tyle, że jedynie co mogę powiedzieć, to cena. No, cena nie jest ciekawa. Wiem, że można taniej kupić, ale akurat mi się śpieszyło, już nie chciałam szukać i, i, i czekać nie wiadomo ile, bo to za, potrzebowałam na już. Um, I tak, majteczki kosztowały czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale ja takich szukałam, nie wiem, może jak są gdzieś tanie, widzieliście tanie z wyższym stanem marszczone, to dajcie znać. <clears throat> Bluzeczka Tankini, o, nie Tandini, to jest napisane. Wystarczyło przeczytać. Tankini kosztowało siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak się chwilę zawahałam. Hmm. A, bo ja tu kupon użyłam. I tak, również miałam trzy funty z całego zamówienia taniej. No to fajnie, to majteczki wyszło funt taniej. Tankini również, także Taki mam, będę miała czarny akurat strój, czarnego jeszcze nie miałam. Góra i, i dół czarny. Dobra, i nie rozgadując się dalej, przechodząc, co mówiłam, może y, będziecie się ze mnie śmiać lub nie, ale ja lubię czasami być odważna w ubiorze. O ile to tak można powiedzieć. Zobaczcie, leginsy takie i, i bluza. Czy ten kolor nie jest przesłodki? I wiecie co, nie była taka droga jak na H and M, na ten sklep. Jest rozsuwana, tak jak widzicie, ma suwak, e, rękawki i kaptur. Z kapturem jest. Sznurki również. Ona jest dosyć szeroka, wiecie, na mnie jest trochę, bym powiedziała, przy dużej, znaczy przy duże to nie, luźniejsze jest. Ja lubię bardziej e, przyległe do ciała. I to jest rozmiar L K, także jeżeli byście zamawiali, to uważajcie, bo czy to jest oversize, to bym, no chyba tak, nie wiem. Ale jest na, na mnie luźniejsza. No i zobaczcie ten kolor. Leginsy do tego. I można śmigać. I ble- myślę o takim, jak tutaj mam t-shirt biały, nie? Założyć. No myślę coś genialnego. Nie wiem. To zależy kto co lubi. Ja czasami mówię, lubię być odważna w stroju, także lubię takie kolory, które się rzucają w oczy i bluza. Teraz zobacz. A, i zapomniałam wspomnieć, suwak ma fajny, a trochę się przycina, ale myślę... Um, zaraz. Taki fajny metalowy, nie taki e, standardowy. Co prawda czyni to go tym, że się trochę przycina, ale ja lubię osobiście takie suwaki. Już nie będę y, wam robiła, mierzymy do tych dosłownie kilku rzeczy. Na, narzucę na szybko. I zobaczcie. No, wygl- wygląda genialnie. Nie? <laughs> Także takie... A! Nie powiedziałam chyba wam ceny. Z tego co pamiętam, bluza kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jedna faktura, wyjęłam tą fakturę. Chyba nie wyjęłam. Chwileczkę. Wiecie co? Gdzieś mi się podziała faktura. Ale nie chcę wam kłamać. Tak, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Do tego użyłam kupon dziewięćdziesiąt cztery pensy. Taniej. Czyli miałam za czternaście funtów taką bluzę. Także wiecie co, szukałam takiego koloru, a ja lubię rozsuwane. Kiedy nakładane, to nakładane, ale na lato wolę rozsuwane i, i tak pomyślałam sobie, kupię. Będzie ciekawie. Taki fajny ma kolor.
Dobra, e, widzę, że już i tak z tych kilku rzeczy na, e, stworzył się dosyć długi film, także dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Osoby, które jeszcze tego nie robiły, e, będzie mi ma- bardzo miło, jeżeli będziecie również mnie wspierać. Dziękuję wszystkim pozostałym, że to czynią i że oglądają moje filmy, śledzą mój kanał. Zapraszam również do lajkowania tego filmu albo i pozostałych filmów, do oglądania pozostałych filmów, jeżeli jeszcze tego nie robiliście. Także dzięki, bardzo mi miło, że, że jesteście tutaj ze mną. Trzymajcie się, na razie, cześć, cześć.